Przeszłam na setkę. Już?
Ale uwierzyłaś to, że w kościele mielibyście zadanie. Witajcie dziewczyny kolejnego dnia na Fashion Camp. Dzisiaj zaczniemy od tego, co chyba potrzebne jest wam najbardziej w życiu codziennym. I czy to projektantce podczas wywiadu w telewizji, czy też modelce podczas codziennego dnia, podczas jej pracy, czy również podczas wywiadu w telewizji, czy to na jakimś spotkaniu biznesowym, albo też wyjściu wieczornym. Od Asi ze szkoły Mirki Nowinki dowiecie się, jak macie wyglądać, jak macie się malować na spotkanie biznesowe, jak macie malować się na wyjście wieczorne, albo też jak macie wyglądać w telewizji. No bo wiadomo, nie zawsze macie razem ze sobą sztab wizażystów, fryzjerów i tak dalej. Jednak teraz dowiecie się, jak możecie sobie same poradzić. Tak więc oddaję was w ręce Mirki i Asi.
Dziękujemy. To zapraszamy dziewczyny, tak? Może usiądziecie, prawda? Damy wam lustereczka i będziemy omawiać każdej z was kształty twarzy, brwi, ust, prawda? Dojdziemy też do włosów, bo każda oczywiście z was ma włosy i chcemy powiedzieć, jak one powinny wyglądać, jak powinien wyglądać makijaż, żebyśmy czuły się w tym makijażu dobrze, bo tak naprawdę makijaż to nie jest malowanie ścian, to nie jest tapeta, to jest po prostu podkreślenie z jednej strony urody, a z drugiej strony wyeksponowanie <clears throat> piękna, kobiecego piękna i zakamuflowanie niedoskonałości. To zapraszam, możecie panie poczęstować się każda lusterkiem i będziemy omawiały twarz, dobrze? Modelki mamy różne, prawda? Zaczniemy może od Ewelinki, która jest blondynką piękną o niebieskich oczach. Z tego co widzę, potrafi się malować, ale to nigdy nic nie wiadomo, że takie rady są też bardzo, bardzo pożyteczne.
Zaczęłabym może od kształtu twarzy, prawda? Buźka jest dosyć okrągła i należałoby też wyszczuplić zawsze tutaj poniżej kości policzkowej, prawda? Pudrem ciemniejszym. Ja później pokażę, w jaki sposób. Brwi powinny zaczynać się tutaj przy przyłożeniu akurat tego pędzelka do skrzydełek nosa. Tutaj powinny się kończyć i na 2/3 wznosić. Czyli trzeba by było troszeczkę te brwi też podnieść. Jeżeli nie kredką, to cieniem, prawda, grafitowym bądź ciemnym. Dość mocno jest osadzone oko, bym powiedziała, więc trzeba by było je wyeksponować na zewnątrz, czyli spowodować, że one są jakby nieschowane do tyłu, prawda? Złym po prostu pomysłem byłoby malowanie oka ciemną kredką w środku. Lepiej po prostu wyeksponować to oko białą kredką i pod okiem do połowy można zgłębić kolor tych pięknych niebieskich oczu kredeczką, prawda? Na temat włosów możemy też się wypowiedzieć, że dobrze by było tutaj na tym czubku, żeby te włosy były troszeczkę wyżej ułożone. Może to być też asymetrycznie, prawda, żeby tutaj troszeczkę było wyżej. Mogą być włosy okazałe na jednej stronie, prawda. Tutaj może być taki artystyczny nieład, prawda. A tak w ogóle to ja myślę, że Ewelinka potrafi się malować. Tutaj usta są duże, soczyste, wystarczy nawet błyszczyk, prawda. Można później bardziej wyeksponować kości policzkowe, prawda? I ten makijaż oka. Druga nasza dziewczyna, jak masz na imię?
Elwira.
Elwira. Oczy piwne, prawda? Lekkie tutaj piegi, które oczywiście przynoszą też, dodają urody. Tutaj chyba twarz bardziej taka jest, bym powiedziała, trójkątna, prawda? Gdybyśmy narysowały sobie trójkącik, ewentualnie serduszko. Tutaj nawet bym się pokusiła, żeby ciemniejszą kredeczkę w środku oka. Jest lekka asymetria w twarzy, prawda? Na przykład ta strona jest troszeczkę inna od tej. Piegi nie zakrywajmy, bo są bardzo ładne. Jest też asymetria w ustach, ale to można kredeczką też je powiększyć. Te rzęski też muszą oddychać. Wiadomo, że możemy stosować różne odżywki na rzęsy, możemy nawet olej rycynowy stosować, prawda, który nam się przyda i w paznokcie, i w brwi, i w rzęsy, i w końcówki włosów. Każda z pań chyba musiałaby mieć lekko podcięte te końce, żeby one wyglądały bardziej No, zdrowo, ale to na temat włosów to może by Asia powiedziała. Słońce, jak wiadomo, czy lampy solaryjne nie byłyby tutaj wskazane. <clears throat> Rzęski górne są bardzo ładne, ciemne, oko jest duże, ale dolne rzęsy też można by było albo wytuszować, albo po prostu jakąś delikatną kreseczkę do połowy oka wykonać. Tutaj musiałaby być też stylizacja brwi, które troszeczkę za blisko są zbliżone do siebie, prawda? Ten początek musiałby być też skorygowany i one są proste. Musiałybyśmy popracować nad tym, żeby tak troszeczkę ten środek tutaj podnieść, prawda? Tutaj bym była skłonna do wystylizowania, no nie mamy w tej chwili chust, bo chusty są bardzo ważne, żebyśmy wystylizowały, jakim typem kolorystycznym pani jest, ale byłabym skłonna, że albo wiosną, albo jesienią. Za chwilę damy kolorystycznie wszystkie produkty do makijażu, tak że będziecie panie się malowały. Oczywiście ten demakijaż powinien być wykonany, prawda, prawidłowy. Wykonujemy to na trzy sposoby, mleczkiem i tonikiem, zmywając wacikami. To jest taki najbardziej popularny sposób. Włosy są ładne, zdrowe, prawda? I ja bym tutaj zajęła się, że tak powiem, cerą, czyli takim oczyszczeniem.
No, ja będę chyba tak z przodu mówić.
Na jesień teraz eksfoliacja kwasami, mikrodermabrazja, jakieś maseczki.
Że za dużo miejsca
Bardzo fajnie mi się podoba fryzura, żeby troszeczkę tutaj też była wyżej. I bardzo ważny jest też ten demakijaż, o którym mówiłam. Ładne zielone oczy, ładne włosy, to jest chyba jakiś ombre, prawda, który już schodzi, tak? Ale to są włosy naturalne, gęste, także je eksponować, obojętnie czy do góry, czy na jedną stronę. Oczywiście nie nabieramy zbyt dużo tych cieni, tylko dotykamy. Jeżeli czegoś będzie za dużo, to możemy sobie otrzeć w rączkę.
Uczestniczki programu Elwira oraz Ewelina, a także projektantki Sara i Dorota mają samodzielnie wykonać codzienny makijaż pod czujnym okiem specjalistki w tej dziedzinie pani Mirki Nowinki, właścicielki szkoły kosmetycznej w Grodzisku Wielkopolskim.
Musisz wybrać jedną.
Myślę, że ta, która... A mogę mieć dwie?
Możesz mieć dwie.
Dobrze.
Wyjątkowo ten jeden, jedyny raz możemy tak zrobić.
Myślę, że te osoby, które są przyzwyczajone do codziennego makijażu, to ex aequo myślę Ewelina
Mhm. I Sara.
i Sara.
No dobrze.
Bo one mają ten zmysł i od razu wiedzą po prostu.
Super.
I te ruchy też takie.
Te ruchy mają i też wiedzą po prostu, jak się malować.
No to w takim razie w ramach nagrody.
Teraz mogę iść na randkę.
W takim razie w ramach nagrody oczywiście dzisiaj spędzacie dzień w spa.
Uuu, brawo!
Dziękuję. Brawo ja.
A więc witajcie w kolejnej odsłonie naszego programu Fashion Camp. Teraz dziewczyny wykonają kolejne zadanie. Jak już wiecie, Mirka wcześniej opowiedziała o tym, jakie każda z nich powinna mieć włosy. A teraz co nas czeka w takim razie, Mirka?
Co nas czeka? Czeka nas bardzo szybka stylizacja włosów, które panie wykonacie same. Wyobraźcie sobie, że wybieracie się za pół godziny na randkę z waszym chłopakiem. No a włosy wyglądają jak wyglądają. I proszę, w tej chwili macie panie na to 3 minuty czasu, żeby przygotować własne fryzury, tak jak chcecie wyglądać, żeby jego oczarować.
A więc co, to od kogo zaczynamy?
Od Sary.
Dobra.
Dobra, Sara.
Ja mam się sama robić?
Tak, Sara.
Ale to ja mu... Poczekajcie, bo ja mam dużo tego.
Tak? Pomóc?
2, 1, start!
I mogę użyć tu wszystko.
Wszystkiego! Możesz używać wszystkiego.
Jest, lokówki potrzebuję.
Lakówki.
I lusterka przede wszystkim.
No coś takiego.
Daj.
Masz.
Masz coś takiego.
Już minęło 20 sekund. Została jeszcze minuta.
Kurde, ten czas nie mógłby być dłuższy. O, tu jest. Randki, nie? Nie można być zbyt tolerancyjnym.
3, 2, 1, 0, stop, stop! Okej, dziękujemy. Teraz kolejna, może Ewelina. Wydaje mi się, że już jesteśmy na półmetku, jeszcze nie minęła minuta. To tutaj się wydaje, że jest tak wolno,
No.
I nawet bez pomocy, nie?
wolno, wolno, nawet bez pomocy sobie radzi.
Nawet bez pomocy.
Teraz poprosimy Dorotę.
Bierze.
Zobaczymy teraz, jak Dorota widzi randkę. Dorota, tobie minuta dosłownie.
No nie wierzę. Nie ma takich samych fryzur.
No właśnie, teraz zobaczymy, jaki ty masz pomysł. Dziękujemy. No i pozostała nam już ostatnia uczestniczka w tej konkurencji. Elwira. A więc sekunda, sekunda, sekunda. Czas. Start! No i liczymy. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Stop. Super. A więc poprosimy dziewczyny teraz was wszystkie. No to w takim razie proszę Mirkę o omówienie każdej fryzury, co myślisz na każdy temat. Może zacznijmy od Sary, która była jako pierwsza.
Romantyczna fryzura, prosta, eksponująca długie włosy. Zakręcone tylko boki powodują lekkość tej fryzury. Niemniej jednak ta fryzura spowodowała, że twarz troszeczkę wygląda szerzej, prawda?
Mhm.
Nie ma tutaj do góry tej wysokości. Ewelinka, odwróć z boku. Fryzura prosta, podpięte spinki. Jedynie tutaj przeważa, że i ten czas był bardzo dobry, to raz.
No to był czas genialny, wręcz maratoński.
Tak. I dwa po prostu, że miała od razu koncepcję, wiedziała, czego chce, robiła to szybko i doprowadziła do tego, że podpięła te boki, czyli wyeksponowała te rysy twarzy, bardzo ładną twarz, także podoba mi się.
Mhm. Dorota?
Dorota bardzo romantycznie, klasycznie bym powiedziała, chciała uwieść tego swojego tutaj pana, z którym ma się spotkać. Myślę, że pasuje ta fryzura do jej osobowości skromnej, prawda? Aczkolwiek tutaj odsłoniła bardzo mocno czoło, a czoło jest dość wysokie, prawda? No ale też mi się podoba.
<laughs> No i została nam Elwira.
Trzecia fryzura nie pokazała tego boku, który zaplotła, prawda?
Musisz odsłonić ręką.
Może odsłonić ręką. To jest taki warkoczyk zapleciony, prawda? Gdyby te włosy były na jedną stronę asymetrycznie i pokazany ten warkoczyk, byłoby też bardzo ciekawie. No to tyle.
Ja myślę, że ja mam ładniejsze warkoczyki w tym momencie. W każdym bądź razie teraz, Mirka, musisz wybrać dwie dziewczyny. Która według ciebie z projektantek lepiej się spisała oraz która z naszych modelek?
Z modelek to Ewelina.
Tylko zwróć uwagę na to, powiedzmy teraz nawet nie patrzmy w tą romantyczną stronę, ale gdybyś miała którąś z nich zaprosić do programu telewizyjnego,
Tak. No to
która lepiej by się spisała? Czy Dorota, czy Sara?
czy Dorota, czy Sara, tak?
Tak.
No, bardzo to jest też trudny wybór.
Musisz go podjąć jako juror.
Muszę go podjąć jako juror. No myślę, że Sara.
Okej, a w takim razie Ewelina czy Elwira?
Ewelina.
Ewelina.
Tak.
Też się zgadzam z tym wyborem. W takim razie, dziewczyny, co? Czeka was kolejny dzień w spa.
Za dobrze, no.
No, ale mówiłem, że za każdy ten macie nagrodę, za każde dobrze wykonane zadanie.
Jakbyś miała z uczestniczkami wyjść na piwo, ale tylko z jedną, to kto by to był?
Że nie umiałabym wybrać, wzięłabym obie.
Obie, czyli była jeszcze Sara.
Z uczestniczkami, z modelkami.
No tak, ale Sara też jakby brała udział w programie.
A wszystkie byśmy poszły. Wszystkich bym wzięła.
A na wódkę?
Każdego. Ciebie też.
Witamy Was w kolejnej części programu Fashion Camp. Tym razem nasze uczestniczki, czyli dwie projektantki, Dorota oraz Sara, oraz dwie modelki, Elwira oraz Ewelina, będą zmagać się z kolejnym zadaniem. Zadaniem naszej jurorki Agnes Wuyam. Agnes, powiedz mi, na czym będzie polegać to zadanie?
Zadanie będzie polegać na tym, że dziewczyny mają swoje kolekcje i muszą dopasować do odpowiedniej modelki odpowiednie ubrania, czyli do odpowiedniego po prostu jej figury, jej wyglądu, jej urody, żeby po prostu to się wszystko komponowało. I na tym polega.
Dobrze, no to w takim razie rozumiem, że każda z uczestniczek korzysta z jednej i drugiej modelki, tak?
Tak, z jednej i drugiej modelki musi nam pokazać jak najlepiej swoją kolekcję, którą przywiozła ze sobą.
Dobrze. Dobrze, no to od kogo zaczynamy w takim razie?
Zaprezentować. Od Sary powiedzmy.
Od Sary.
Czyli najpierw jedna modelka, później druga modelka.
Tak.
Tak jest.
Dobra, zapraszam cię.
I jeszcze jedno, musisz powiedzieć mi później, jeżeli ją ubierzesz, na co zwracasz uwagę, jak na przykład wybierasz modelkę do danego ciucha. Dlaczego akurat ją wybrać do tego ciucha?
A więc czas na prezentację pierwszej modelki.
Anies, powiedz mi w takim razie, czy uważasz tą stylizację za dobrą? Co byś ewentualnie w niej zmieniła?
Stylizacja jest dobra, tylko po prostu ja dodałabym jakieś dodatki. Jest zupełnie
Dodatków nie mam. Ja jestem projektantką mody i tych ciuchów, a nie dodatków. Ja nie propaguję dodatków, ograniczam się w dodatkach tylko i wyłącznie na odzieży.
odzieży.
Żadnych dodatków, jeśli chodzi o biżuterię. Jestem anty.
Antydodatki.
Moje dodatki są widoczne wyraźnie na kreacji.
Dobrze, jeżeli jesteś...
Gdybym dodała tutaj dodatki jeszcze biżuterię, to byłby przesyt i po prostu jak u cyganów. No, ja jestem anty.
No jeżeli tak uważasz, to akceptuję tą stylizację.
Dobra, okej, to w takim razie poprosimy w tym momencie drugą modelkę, Ewelina.
Ja zaraz zapytam. Opowiedz nam o tej sylwetce, dlaczego akurat tą dobrałaś do tej modelki.
Przede wszystkim Ewelina ma bardzo urodę taką lalkową. Wybrałam ten outfit dla Ewelinki ze względu na to, że ma strasznie słodką, delikatną urodę, która wręcz prosi się o tego typu ubiór, tak? Codzienny, delikatny, zwiewny, spódniczka, do tego bluza taka delikatna, bez żadnych, tak, sportowo, ale taki, tak, nie do końca taki romantyczny mogłabym też powiedzieć, tak delikatnie, wiesz, dwufazowy.
Styl sportowy. Elegancko.
<laughs>
A powiedz mi teraz jeszcze jedno pytanie, ponieważ te dwie sylwetki się kompletnie, może zaprosimy drugą modelkę, zupełnie się od siebie różnią. Jeżeli na przykład byś musiała zrobić pokaz mody, jak by się zestawiła obok siebie?
Nie rozumiem pytania.
Znaczy nie, no po prostu jeżeli na przykład byś miała pokaz mody robić i robisz kolekcję.
To kolekcja powinna być spójna.
Kolekcja jest spójna. Gdzie tu jest spójność? Wytłumacz.
Tu nie ma spójności?
Nie ma spójności. Czyli każdy ma jak gdyby,
Nie ma. Ja to dopasowałam nie do jednego pokazu.
masz dwa trendy. Czy masz dwa trendy? Czyli na przykład w pokazie możesz tak odpowiedzieć, że w pokazie mogą być dwa trendy, czyli jeden może być sportowy, drugi elegancki.
Tak.
O to mi też chodzi. Bo to też może być, to jest prowokacja w tym momencie.
Podsumowując, w tym momencie okazało się, że ja tutaj nie jestem potrzebny. To się dogadałyście beze mnie. A więc prosimy w tym momencie o...
Więc przejmujemy program.
Przejmujecie program, a więc w tym momencie prosimy o prezentację Doroty.
Zapraszam. Pokażcie Państwo.
Opowiedz nam trochę o tej sylwetce, dlaczego dobrałaś taką akurat właśnie spódniczkę do takiej góry.
Chciałam podkreślić piękną szeroką talię modelki, która jest wyeksponowana paskiem od spódniczki. Dzięki temu, że modelka jest wysoka, to mimo że tego, że ta spódniczka jest dość długa, to nie skraca jej to ani w żaden sposób nie przeciąża i myślę, że to jest dla niej dobry styl.
A co myślisz, Agnes?
Mogłabyś się jeszcze przejść? Ja bym się sobie popatrzyła.
Tak, żebyś mogłaś...
Pod spódniczką znajduje się halka, dzięki której spódniczka jest uniesiona i ma kształt litery A.
Ja ją Możesz się zatrzymać? Dziękuję. Ogólnie bardzo mi się to podoba. Jest to zupełnie inny styl od twojej konkurentki, także myślę, że jest to bardzo ciekawe. Nie wiem, czym była inspiracja, ale super.
Inspiracją jest moda wiktoriańska, trochę historyczna, uwspółcześniona.
Jest bardzo dobrze dobrana odzież do sylwetki i bardzo mi się podoba. Teraz czekamy na drugą modelkę.
W takim razie poprosimy. A więc poprosimy w takim razie Ewelinę.
Do tego ogrzewacza?
Tak. No dobrze, Dorota. W takim razie.
Komentujemy sylwetkę, obie
W tej sylwetce chciałam podkreślić piękny biust modelki, jednocześnie zaznaczyć talię. W tym przypadku nie użyłam już halki, aby już nie dodawać dodatkowo objętości i nie zepsuć proporcji sylwetki.
Mogę coś powiedzieć?
Proszę?
Dół jest fajny, ale góra w ogóle. Wydaje mi się, że do tej sylwetki właśnie kompletnie nie pasuje, sorry, że to mówię. Ale po prostu wydaje mi się, że taka buła się zrobiła na górze.
A dla mnie z kolei wygląda jak pastereczka teraz.
Ewelina ma duży biust. Jeżeli ktoś ma duży biust i założymy jej taką bandę tutaj na biust, bo to tak jest jak bandana, to spowodujemy, że to się zrobi taka buła i to się dla mnie to się zniekształca sylwetkę. Jeżeli ona by była tutaj lekko na przykład zebrana i pokazane trochę nawet biustu, zobacz, to wtedy...
Tak, tylko się bałam, że jak to zbiorę, to że później to zleci z biustu, gdy nie ma ramionczek.
No tak, ale ja ci mówię, jak to wygląda.
Tak. Mhm. Rozumiem.
Po to jest to ćwiczenie, tak? Tamta sylwetka była dobra w każdym calu. W tej sylwetce jest mankament góry. Dla mnie nie może być coś takiego.
Mhm.
Wyobrażasz sobie, jak ona by tańczyła, co by się z tym stało?
Mhm.
To wszystko by jej spadło. Ona teraz może w tym chodzić. No przejdź się jeszcze raz, no ale zobaczmy. Ja nie wiem, może ja mam tylko takie zdanie.
To znaczy pod spodem, pod tego wystającego jest jeszcze taki super, że to jest zawiązane po prostu.
No ja rozumiem, tylko po prostu nie wiem.
Że to nie powinno spaść.
Dla mnie tamta sylwetka jest do przyjęcia, ta do końca nie.
Jakbyś miała powiedzieć, które zadanie sprawiło ci najwięcej problemów?
Chyba zadanie z chodzeniem, bo widziałam, że po prostu zgubiłam się w rytmie, jak dziewczyny szły, to ja czułam, że po prostu robię to inaczej niż one. Miałam inne buty, miałam inny strój, wszystko miałam inne. I w ogóle byłam trochę, no może nie zdziwiona, ale tak dziwnie się czułam jako projektantka w roli modelki.
Chodźcie! Wejdźcie.
Ania jest w roli modelki. Dawno, dawno temu.
No i zajmijcie swoje miejsca.
Dawno, dawno temu.
Chciałbym wznieść przede wszystkim toast za to, co zrobiliśmy dzisiaj, za tą naszą ciężką pracę, za to, co zrobimy jutro i za to, co zrobimy przez te najbliższe tygodnie. A więc co, nie pozostaje mi nic innego, jak wznieść wasz toast, wasze zdrowie.
Za tych, co mogą.
A o mnie nikt nie zadbał, to jakiś znak.
Tak jest.
<laughs> Jestem na diecie.
Tak.
Nie martw się, ja nie spożywam alkoholu.
Mireczko.
To tak samo.
Ja też.
No i oczywiście pozostał nam jeszcze głos, a nie z wujam. Dzisiaj byłaś negatywnie nastawiona do uczestniczek. Powiedz mi, co myślisz o dzisiejszym dniu?
Ten dzisiejszy dzień nie za bardzo mi się podobał, dlatego dziewczyny ze sobą rywalizują, ale nie do końca są ze sobą, myślę, szczere i dlatego to mi się nie podobało dzisiejszego dnia.
No pojawia się właśnie między nimi taki fałsz, prawda?
No tak, no bo każdy chce wygrać. I dlatego to gra jest po to, żeby wygrać, a jak wchodzą w to jakieś, nie wiem, jakaś pula wygranych i poza tym każdy ma w sobie jakąś tam rywalizację, no to wtedy pojawiają się schody.
No właśnie, tak jak Mirka dzisiaj zauważyła podczas jednego z zadań, gra zaczyna się robić nieczysta. Jak myślicie, kto wygra?
Schubert.
<laughs> Też na to liczymy. Też na to liczymy, proszę Państwa, więc prosimy oglądać oczywiście finał naszego programu, który już wkrótce.
SMS na numer.
Normalnie do aktorskiej szkoły powinnam zdawać.
Ja wiem, co to znaczy wziąć udział w reality show.
Mhm.
Wiem, jakich to wymaga tak naprawdę.
<laughs> Ty zawsze jak kłamiesz, to ona od razu...
Tam coś jest, tam jest jakiś kot.
Ja jej nie puszczam, bo ona zaraz weźmie i
Jakiej to wymaga odwagi, przełamania gdzieś tam własnych jakichś lęków i strachu, tak?
Mhm.
No, wiesz, nigdy nie wiesz, kto to obejrzy, czy obejrzy to twój były chłopak, czy to obejrzy twoja przyszła teściowa i tak dalej. A ludzie są różni, potrafią hejtować, ale potrafią też propsować, więc Moim zdaniem dziewczyny walczą, a jeżeli walczysz, to znaczy, że brniesz do przodu i oby tak dalej.
Mhm.
Zobaczymy, co będzie na finale.
Mireczka, ty co myślisz o dzisiejszym dniu?
O, ja jestem dzisiaj bardzo pozytywnie nastawiona. Jestem bardzo zadowolona z pracy dziewczyn. No ja myślę, że to są też, tak jak u każdego człowieka, są dni lepsze, są dni gorsze i akurat dzisiaj to był ten dobry dzień, także jestem z tego dnia i z dziewczyn bardzo zadowolona.
Mhm.